Nie zdejmę krzyża z mojej ściany za żadne skarby świata, bo na nim Jezus ukochany grzeszników z niebem brata. Nie zdejmę krzyża z mego serca, choćby mi umrzeć trzeba, choćby mi groził kat, morderca, bo krzyż to klucz do nieba. Nie zdejmę krzyża z mojej duszy, nie wyrwę go z sumienia, bo krzyż szatana wniwecz kruszy, bo krzyż to znak zbawienia. A gdy zobaczę w poniewierce Jezusa krzyż i ranę, która otwiera Jego serce, w obronie krzyża stanę. Drogi księże Ireneuszu, w odpowiedzi na wezwanie Pana Jezusa idźcie i głoście, skierowane do apostołów, przyjmując zaproszenie naszego proboszcza księdza Jana, przybyłeś do tymbarskiej parafii, aby pomóc nam w przygotowaniu się do dobrego, duchowego przeżycia tajemnicy paschalnej. Zwracając się do Ciebie, rozpoczęliśmy słowami wiersza nieznanego autora, choć przypisywanego czasem Romanowi Brandstätterowi, którego słowa, tak bardzo aktualne w naszej rzeczywistości, stanowią treść przepięknej, poruszającej serca pieśni religijnej. Te ostatnie 4 dni były okresem szczególnych duchowych przeżyć dla uczestników tegorocznych rekolekcji wielkopostnych w naszych świątyniach w Tymbarku i w Piekiełku. W pędzie i szumie codziennego życia mogliśmy się choć na chwilę, na czas tych rekolekcyjnych spotkań z Tobą zatrzymać, wyciszyć, zajrzeć w głąb siebie i zastanowić się nad tym, co jest najważniejsze dla każdego, kto stara się kształtować swe duchowe wnętrze i dba o pogłębianie wiary. Prosto, lecz w sposób poruszający serca i umysły, mówiłeś o potędze Bożej miłości ogarniającej wszystkich i bezwarunkowej oraz o nieograniczonym miłosierdziu Boga do każdego człowieka, niezależnie od tego, kim on jest i jakim jest. Mówiłeś o podstępnym, często niezauważalnym oddziaływaniu otaczających nas spraw i zdarzeń prowadzących do grzechu, który oddala od Boga, oraz o potrzebie stałej pracy nad sobą i niezwykłej wartości sakramentu pokuty.
Tak trafnie połączyłeś treści swych rekolekcyjnych nauk z homiletycznym omówieniem odczytanej wcześniej, aktualnej w danym dniu Ewangelii i tak pięknie nawiązałeś do przykładu naszych wielkich polskich świętych, świętego Maksymiliana Marii Kolbego oraz świętego Jana Pawła II, mówiąc wczoraj o przekazywaniu Bożej miłości w ludzkim życiu tu na ziemi. A dzisiaj tak poruszająco mówiłeś o Maryi i o jej wielkim znaczeniu jej opieki dla nas. Drogi księże Ireneuszu, dobiega do końca Twoja wizyta rekolekcyjna w naszej wspólnocie parafialnej. Dziękujemy Ci serdecznie za wszystkie skierowane do nas słowa oraz za dary Ducha Świętego, które poprzez Twą posługę rekolekcyjną stały się naszym udziałem i pozwoliły każdemu z nas zastanowić się nad swoim życiem. Obiecujemy, że zachowamy w pamięci i w naszych sercach jak najwięcej tych refleksyjnych wskazań, które jako katolicy winniśmy stosować w swoim życiu. Wdzięczni za to wszystko zawierzamy w modlitwie Twoje kapłaństwo Jezusowi Chrystusowi, dobremu pasterzowi oraz Maryi Królowej Apostołów i Matce Kapłanów. Życzymy, aby Pan Bóg obdarzał Cię wszelkimi łaskami i dobrym zdrowiem, a poprzez działanie Ducha Świętego stale Cię umacniał w kapłańskiej posłudze i błogosławił we wszystkich dziełach, które na co dzień podejmujesz. Księże Ireneuszu, Bóg zapłać za wszystko. Będziemy się modlić w Twojej intencji.
Księże kapelanie, profesorze, dziękuję za podjęcie zaproszenia, za podzielenie się z taką prawdziwością, bogactwem Twego ducha, tego, co sam zgłębiasz, czym żyjesz. Też dziękuję w imieniu nas kapłanów za czas na plebanii, za rozmowy, za to otwieranie naszych horyzontów. Wielki Bóg zapłać. Tak jak powiedzieli przedstawiciele parafii, niech Pan Bóg prowadzi, Matka Boża ma w opiece, niech się dzieją wielkie rzeczy. Dziękuję Wam, drodzy siostry i bracia, za obecność, tym wszystkim, którzy byli na rekolekcjach, modlili się, byli zasłuchani. Bóg zapłać za to. Do odprawienia rekolekcji w Wielkim Poście.
Przywiązanie jest odpust zupełny pod zwykłymi warunkami. Ci, którzy przynajmniej 3 razy uczestniczyli, są w stanie łaski, przyjęli Pana Jezusa, mogą uzyskać ten odpust. Wyraźmy naszą miłość do Boga, wyrzeczenie się wszelkiego zła i odmówmy przepisanej modlitwy. Boże, choć Cię nie pojmuję, jednak nad wszystko miłuję, nad wszystko, co jest stworzone, boś Ty dobro nieskończone. Ach, żałuję za me złości, jedynie dla Twej miłości. Bądź miłościw mnie grzesznemu, do poprawy dążącemu. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczył pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. W intencjach Ojca Świętego. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Prosimy o rekolekcyjne błogosławieństwo.
Serdecznie dziękuję za każde ciepłe, serdeczne takie słowo. Nade wszystko za waszą modlitwę. Wszystkim za modlitwę i siostrom, które pamiętają o modlitwie, bo zapewniały to wszystko, że ogarniają swoją modlitwą. I Wam entuzjazmu. Entuzjazm to jest takie piękne słowo z greckiego NTU, w Bogu. I ten entuzjazm to jest radość Bogiem, w Bogu. O tej radości mówiła Maryja. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim. Życzę, żeby wszystkie burze, które są i pewnie będą, przez wasz entuzjazm, radość Bogiem, okazały się niegroźne. Szczęść Boże. Cieszę się, że mogłem tu być. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Matko Najświętsza, do serca mego, mieczem boleści, z groźb grzeszny tego, wołamy wszyscy z wielkim ze łzami, ucieczko grzesznych, módl się za nami.